Elo, ludziska, z tej strony Vampirix Pompa, a ze mną jest
Siemanko.
Maciuś. Tak sobie wbiłem na wasz nieulubiony serwer Play for Day.
Wow.
Żartuję, nie wiem, czy to jest wasz ulubiony, czy nieulubiony, ale ja tam mi to wszystko jedno.
Dawaj mi jabłek, bo ja nie chcę tych jabłek.
I teraz sobie pokopiemy.
No, pokopiemy sobie expa.
No spoko, że ja straciłem 5000 levela, ale cóż z tym. Jestem bogaty. Jeszcze chyba kupię.
Nie, nie jesteś, nie jesteś, nie jesteś.
Tam miałeś kiedyś 4 skrzynki diaksów, 4 skrzynki kilofów na wydajność 5, 4 skrzynki tych <coughs> mieczy, 4.
I patrz, jak ja szybko kopę. Pa. Du, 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 du. Du, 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 du.
No bo moi ludzie nie wiedzą, że ja gram na Huzunce.
Co powiedziałeś?
Nic.
Ty śmieciu!
Ja gram na Huzunce.
A bo ja wiem, co to jest.
Huzuni. Cheaty. Fly takie różne, X-ray takie różne. Mogę ci nawet podglądać.
To już bana?
Mogę ci nawet podglądać. Nie podskakuj, bo ja tu będę miał admina. Ja sobie kupię admina. Zobaczysz.
A ja ci pomogę. Ej, a będziesz mi dać neterowe gwiazdy?
Nie mam, trzeba kopać.
No tak.
Czego?
Neterowy.
Nie.
A właśnie, to nie jest moje konto, tylko mojego starszego brata.
Które ja ci itemy dałem do niego.
Ale na tym serwerze to ja gram.
Ej, ludziska, tak sobie będziemy o tutaj wariować z cheatami.
Hej.
Ja będę wariować z cheatami, on nie będzie. On nie ma cheatów. On jest prawilnym graczem Minecrafta.
A ty cheaterem. Cheater.
Ty, ja cię do gildii nie tepnę.
Ale ci nie, ja ci nic nie zabiorę, ja nie jestem oszustem.
Ja jestem w moim pokoju jeszcze. Ty, wiesz co? Mój każdy odcinek się kończy, że ktoś mi zrobił oszusta.
Że robił cię oszusta?
No każdy mój odcinek. Ktoś mi musiał zrobić oszusta.
No to ten taki nie będzie akurat.
Będziesz mi tak spałmił? Żeby kika dostać, serio?
Tak. Ty mnie nie tepniesz. Tepaj mnie.
Bo ci spełnić.
No to spawn. Ja sobie zaraz zbinduję klawiaturę na to i będzie, i dopiero się zacznie zabawa.
No weź.
Patrzę tam może. Dobra, dobra.
Klepso.
A no właśnie, ludziska. To jest moje drugie konto, Sovereign.
O ty. Ej, umiesz tak?
A umiesz bany chłopa?
Co?
Bany chłopa.
Czyli?
Hop, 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 hop.
Podaj jakiś inny serwer.
Co ty, ja teraz tutaj gram, bo ja będę rozbudowywał gildię.
Ale dodaj.
Musisz mieć netherowe gwiazdeczki.
Uło.
I teraz ci serce zabolało, że nie masz, nie? A tekstur paka ludziska będziecie mieli w opisie.
Do?
Do Minecrafta. Tak.
Za coś tam. Za jednego refila.
Co za jednego refila?
Netherowa gwiazda. Uff.
Co?
Marcel, powaliło cię.
A szósta robię.
Aha.
I wiesz?
To do jednego.
Ry.
A co ten twój starszy brat chce od ciebie?
Ry. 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 A mogę zobaczyć twoją gildię?
To bym musiał cię zabić.
Ja nie jestem oszustem. Weź.
Nie! Już jeden raz takie rzeczy miałem. I musiałem wzywać admina.
A czemu?
Ale ja nie jestem taki.
A czemu musiałem wzywać admina?
Ja wzywałem admina.
A po co?
Bo ja tu jestem S-modem.
Ale z moda bazy się nie atakuje, wiesz?
No ja nie jestem oszustem, ja nie oszustem.
Bo inaczej permban. A tego chyba nie chcesz, nie? Chyba że chcesz perma. To ja ci mogę załatwić.
What? No weź, please.
Ale mam lagi. Dobra, ludziska, to jest koniec dzisiejszego odcinka.
No to nie, ja idę na inny serwer.
Będziemy kontynuować dalszą serię. Oczywiście będę jeszcze robił serię z oszusta, także bądźcie na moim kanale, subskrybujcie, żeby być na bieżąco. I lajkujcie, bo to bardzo motywuje do nagrywania. Dobra, ziomeczki, elo.